Czekali, czekali, aż się doczekali. Niebawem policjanci z Cewic przeprowadzą się do nowego budynku, w którym będą mogli pełnić służbę. Jest on usytuowany w centrum miejscowości.
Stoimy obecnie przed nowym budynkiem posterunku policji w Cewicach. Budynek ten będzie oddany do użytku policjantom już pod koniec września.
Na obecną chwilę wewnątrz nowego posterunku policji są prowadzone końcowe prace.
W tej chwili trwają już prace końcowe, wyposażenie tego posterunku w meble, w szafki dla policjantów. Jak widzimy, jest to budynek już zupełnie nowoczesny, znajduje się na nim nowe logo policji.
Poprzednia siedziba, w której znajdował się posterunek policji, miała wiele do życzenia. Warunki, w których byli przyjmowani petenci, przypominały ubiegłą epokę.
Warunki te, które Państwo zaobserwowali, nie są godne przyjmowania interesantów. Tu nie chodzi już o pracę policjantów, tylko o to, w jakich warunkach przychodzili tutaj ludzie, w jakich musieli oczekiwać na przyjęcie przez dzielnicowego. Warunki te obecne urągały godności ludzkiej, więc w związku z tym właśnie wystąpienie nas za pośrednictwem Komendy Wojewódzkiej o to, aby zbudować nowy budynek lub też poddać jakiś budynek remontowi i to się właśnie stało dzięki radnym gminy i Komendzie Wojewódzkiej. Policjanci pracujący tutaj, a najbardziej mieszkańcy będą mogli korzystać z nowoczesnego budynku, w nowoczesnym wyposażeniem, tak aby przyjmowanie interesantów dla nich było oczywiście bardziej przyjazne.
Nowa siedziba nie przyczyni się jednak do zwiększenia ilości etatów w tamtejszej placówce.
Nie zmienia się mimo wszystko stan etatowy policjantów w Cewicach. W tej chwili komendant nie przewiduje takiego powodu do powiększenia, jednak oczywiście nie wyklucza tego, że w przyszłości posterunek może zostać powiększony o większą liczbę osób. Od 1 stycznia tego roku posterunek w Cewicach pełni funkcję typowo prewencyjną. Nie ma tu zespołu dochodzeniowo-śledczego, wszystkie sprawy dochodzeniowe prowadzone są w Lęborku. Tutaj skupiamy się tylko i wyłącznie na pracy prewencyjnej, pracy dzielnicowego, bliskiego kontaktu z ludźmi, wychodzenia do nich dzięki nowoczesnym rozwiązaniom, jakie są w tym budynku, między innymi winda dla osób niepełnosprawnych. Łatwiejszy kontakt będą mieli mieszkańcy Cewic, tak aby skontaktować się z dzielnicowym, aby przyjść tu, porozmawiać z policjantami. Posterunek nadal nie będzie posterunkiem całodobowym, jednakże oczywiście tutaj służba policji na terenie Cewic będzie całodobowa, będą w przypadkach interwencji przyjeżdżali policjanci z Lęborka, jak miało to miejsce dotychczas. Posterunek będzie pełnił służby w większości do godziny 22, kiedy właśnie ten kontakt z dzielnicowym, ze służbą patrolową jest najbardziej potrzebny mieszkańcom.
Do powstania nowego posterunku przyczyniła się Komenda Wojewódzka Policji w Gdańsku, ale i również Rada Gminy Cewice, której zależało na tym, by ten punkt na mapie Cewic jednak pozostał.
Po półtora roku już mieliśmy informację z prasy, że małe, małe posterunki zaczynają być likwidowane przez policję. Nasza miejscowość też nie jest duża i też Komenda Powiatowa w Lęborku, jak i inni policjanci martwili się z tym, że posterunek policji może zniknąć, bo dotychczasowy posterunek już nie spełniał żadnych wymogów <laughs> uczęszczania tam policjantów na służbę. Po prostu był to bardzo stary budynek i powiedzieli, że jak nie zrobimy remontu, nie przeniesiemy policji w inne miejsce, to posterunek policji w Cewicach zniknie. Cała informacja bardzo szybko obiegła sołectwa i wszystkich mieszkańców gminy. No i po wnikliwych takich informacjach od mieszkańców, Rada Gminy, mieszkańcy mówili, że bardzo, bardzo są niepokojące informacje, że policja zniknie z Cewic, że będzie mniejsze bezpieczeństwo w gminie Cewice. Rada Gminy przystąpiła do prac. Razem z wójtem bardzo burzliwie rozmawialiśmy na różne tematy, bo koszty, które były związane z przekazaniem na remont, były to znacznie niższe koszty, około 200 tysięcy. Te pieniądze nie wystarczyły na remont, gdzie faktycznie policja zrobiła projekt, ten kosztorys był znacznie wyższy. Tak jak mówię, po skalkulowaniu przez pracowników Urzędu Gminy, pani Ali Krupskiej i pana Grzegorza Marzęckiego, którzy zajmują się inwestycjami, skalkulowali kosztorysy i doszliśmy do porozumienia, że kwota troszeczkę zmniejszyła się i w porozumieniu już w praktycznie większości radnych zdecydowali, że te pieniądze zostaną zagospodarowane w budżecie gminy na remont posterunku policji, który będzie służył całej gminie Cewice.
Nowo powstały budynek w pełni spełnia standardy policji. Policjanci będą mieli do dyspozycji zaplecze sanitarne oraz gospodarcze, a radiowozy będą parkowane w podziemnym garażu. Mieszkańcy, którzy przyjdą zgłaszać sprawy policjantom z Cewic, będą przyjęci w godnych i nowoczesnych warunkach. Do ich dyspozycji będą osobne pomieszczenia WC przystosowane również dla osób niepełnosprawnych. Stworzono również pomieszczenia poczekalni i punkt przyjęć interesantów. Koszt powstania nowej placówki wyniósł blisko 400 tysięcy złotych.